Halo, halo, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Vardes i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak wybudować zamek piętnaście na piętnaście kratek, który wymyślił T R X pod ostatnim odcinkiem. Mam nadzieję, że spełnię twoje oczekiwania odnośnie tego zamku. A jeżeli jeszcze nie widzieliście mojego właśnie ostatniego odcinka, w którym wybudowałem ten oto domek, w którym znajduje się sklep, serdecznie was do niego zapraszam. Link będzie w opisie lub u mnie na głównej stronie mojego kanału. A jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to koniecznie przyciśnijcie przycisk subskrybuj, taki czerwony poniżej kanału, a także zostawcie lajka i napiszcie jakiś komentarz po sobie. Dzięki temu wesprzecie mnie i pozwolicie po prostu rozwijać mój kanał dalej. Dzięki temu YouTube będzie lepiej mnie pozycjonował i po prostu będzie pokazywał moje filmiki większej ilości osób. Witam też nowych subskrybentów, którzy przybyli od następnego, do następnego, od poprzedniego odcinka. Witam Was bardzo serdecznie, mam nadzieję, że na dłużej tutaj zagościcie i na pewno coś dla siebie tutaj znajdziecie. A tymczasem przechodzimy do budowy tego zamku. A więc znacie już wymiary, więc w tym momencie nie zaczniemy od postawienia drewnianych pali, natomiast zaczniemy stawiać wieżę. Wieżę, e, zaczniemy stawiać tutaj z Adanesitu i na początku postawimy same rogi. I tutaj zakładam, że na czwartej kratce będziemy mieli pierwsze piętro. I co czwartą następną kratkę będziemy tworzyć sobie kolejne. Teraz zrobimy piętra. Ok, mając już zrobione piętra, w tym momencie wypełnimy tutaj ściany wieży. Ok, mając takiego klocka, w tym momencie musimy go troszeczkę uformować. Więc tutaj na samym szczycie będziemy robić, tak jakby rozszerzać tą wieżę.
Od razu wygląda to lepiej. Teraz zróbmy tutaj wejście, a także okna. Ok, teraz w tym momencie zostawimy już wieżę w spokoju i zaczniemy budować mur, a także tutaj i bramę. No to co, zaczynamy. Nie bójcie się, ten mur nie będzie taki jednolity, jednakże na razie zrobię po prostu taki, będzie mi łatwiej pobudować i myślę, że Wam także. A więc mając już mur, wybudujemy teraz budynek, który tutaj już wcześniej widzieliście. I jak na początku, tą zewnętrzną stronę pokryję tak jakby już takim zwykłym, że tak powiem, stone'em. Natomiast tą drugą część pokryję tutaj koblem, czyli kamieniami. Tutaj tak samo zrobimy kamień. Ok, a więc mamy już po-, początkowe struktury zamku. Teraz będziemy je po kolei wykańczać. A więc wpierw zaczniemy tutaj od bramy. Teraz tego stone'a, co tutaj widzicie, podmienimy. A więc jak widzicie, podmieniłem już sobie tutaj moje tak jakby bloki, z których będę budował. A więc teraz tutaj mm, będziemy niszczyć to ten cobble, czyli ten kamień i po prostu powstawiamy tutaj drewno, dlatego że będziemy już wykańczać ten budynek. Więc robimy w ten sposób i następnie tutaj wzdłuż, tylko wzdłuż, będziemy je, tak jakby ten budynek będziemy troszeczkę wydłużać. To samo będziemy robić z tej strony. Ok, mając teraz tutaj taki budynek, musimy postawić, e, tak jakby jego strukturę.
Początkowo wygląda ona w ten sposób. Następnie umieszczamy tak jakby biały beton, tłumacząc na polski język. Ten biały beton wstawiamy w te miejsca, tak jak tutaj widzicie. Tak jak w takim wypadku tu był mały błąd. Tutaj też damy w ten sposób, żeby wyglądał on tak samo. Ok, i następnie zrobimy dach. I wstawimy też okna. Następnie na dole zrobimy drzwi, a także zaraz wstawimy je też i u góry. A także zrobimy tutaj piętro, dlatego że jak zaraz zobaczycie, jeszcze go tutaj nie mamy. Ok, następnie zrobimy piec tutaj do naszej kuźni, która będzie na zamku. A także zrobimy tutaj okiennicę do naszych okien. Jak wam wcześniej mówiłem, tutaj w tym momencie tą ścianę tak jakby zburzymy, zyskując dzięki temu więcej miejsca. A następnie zrobimy tutaj dwie pary okien.
I okej, w takim wypadku tutaj od razu zrobimy jeszcze podłogę kamienną. Oraz tutaj zrobimy jeszcze tak jakby taki, taką naszą małą studnię, która będzie tutaj na zamku. A więc mając już tutaj budynek i kuźnię, w tym momencie musimy zająć się jeszcze stajnią, która będzie tutaj na tym zamku, a także wykończeniem tutaj wieży, a także i bramy. Jeśli chodzi o bramę, to zostało nam tylko tutaj tak naprawdę postawić to, co teraz zrobiłem, czyli taki można powiedzieć murek, a także zrobienie tutaj okienka. I następnie przechodzimy do tej części. Tutaj oczywiście już nasze znane tutaj te takie pale, które zazwyczaj stawiamy. I to będzie nasza tutaj stajnia. Zrobimy tutaj oczywiście płotek naokoło, żeby nam konie nie pouciekały. A także zaczniemy tutaj, obramujemy daszek. W międzyczasie tutaj musimy oczywiście zrobić wyjście z wieży, które znajduje się tutaj na pierwszym piętrze. I następnie to przejście będziemy zrobić tutaj. Tutaj oczywiście, tak jak już pewnie wcześniej zauważyliście, jest troszeczkę wyżej niż w innych rejonach, ale to po prostu z tego względu, że no tutaj zrobiłem, można powiedzieć, takie podwyższenie. Tutaj, jak widzicie, już wszystko schodzi na dół, czyli już normalnie równamy tutaj tak naprawdę do mm, stajni. Tutaj robimy w ten sam sposób i tutaj także. Wychodzi nam coś takiego. Oczywiście to potem wszystko poddzielamy, że no tutaj nie będzie tak naprawdę nic widać, e, że tak powiem, różnicy. O, może tak, nie będzie tutaj żadnej różnicy. Ok, a więc tak, musimy tutaj porobić oczywiście przejścia, żeby to jakoś tam w miarę u nas to wyglądało. Porobić drzwi. Tutaj oczywiście tak samo okna.
Myślę, że chyba bez tego. <laughs> No i tutaj na górze oczywiście zostało nam do zrobienia tutaj podłoga, także i dach. Więc jak widzicie, udało nam się zrobić dach. Na szczęście, ło, tu nam coś wypływa. Czekajcie, bo to trzeba ratować. Nasza wełna się chyba tutaj spaliła pod tą lawą. Na szczęście już wszystko jest uratowane, robi się ciemno. Więc zapraszam Was już rano. Więc mamy już poranek i dzisiaj e, tak jakby zrobimy, dalej będziemy wykańczać ten zamek. Już główne tak jakby rzeczy mamy wszystkie popostawiane, więc teraz tak naprawdę zostało nam wykończenie tego zamku. I teraz tak, przede wszystkim e, zaczniemy tutaj od zrobienia bramy, żeby potwory nam tutaj do nas nie wchodziły. Będę musiał sobie postawić bloczek. Ok. I tutaj od razu, za pamięcią oczywiście, zrobimy sobie pochodnie. Tylko może zrobimy je troszeczkę wyżej. I jak zwykle w ten sposób. Ops, tu jeszcze je przytrzymamy trapdorem. Hop. Mamy pierwsze pochodnie u nas. Teraz ok, wejdźmy sobie do naszego zamku i zobaczmy, co będziemy mieli przed sobą. A więc tak, tutaj po lewej stronie będziemy mieli stajnię. Więc od razu stajnię tutaj już zamykam. Potrzebna nam będzie jeszcze woda. Hmm. Tylko teraz troszeczkę dałem ciała. Ok, woda będzie w ten sposób, żeby konie miały co pić. E, tutaj zrobimy dwa otwory i w te dwa otwory, otwory powtykamy e, tutaj płotek, żeby trochę światła się tu nam dostawało do tej naszej bazy. Następnie tutaj w sumie też możemy zrobić taki jeden płotek.
I tutaj przede wszystkim wypadałoby zrobić w końcu drzwi, nie? A więc tutaj zrobimy drzwi. No i tutaj oczywiście musimy jeszcze zrobić podłogę. Oczywiście rozświetlamy ten nasz tutaj zamek. Wszędzie będziemy stawiać teraz pochodnie, powiem wam szczerze. Będąc na górze, zapomnieliśmy jeszcze tu, znaczy się zapomnieliśmy, ja zapomniałem dodać tutaj jeszcze murków, żeby nie powypadać. Ok, w tym momencie jednak tutaj zrobimy te takie e, parapeciki, w międzyczasie tak stwierdziłem. I natomiast tutaj mm, będziemy musieli jeszcze poprawić trochę ten dach. A więc tutaj wkradł się malutki błąd, dlatego że zrobiłem trochę za wysoki dach. Więc teraz y, tutaj jeszcze go poprawimy. Powinien on być w ten sposób, tak jak teraz Wam tutaj pokażę.
Ok, a więc jak widzicie, praktycznie nasz zamek jest gotowy. Trzeba go jedynie wykończyć od środka, a także jeszcze go tak jakby wyteksturować, czyli nadać mu różnorakie tekstury. Ja to będę tutaj robił za pomocą przede wszystkim Adanesitu, Stone'a, Cobblestone'a i Mossy Cobblestone'a. Tutaj także zrobimy okna. Jeszcze tylko ostatnie szlify i wszystko już praktycznie będzie gotowe. Pokażę Wam, jak wyszedł ten zamek. A więc teraz pokażę Wam ten zamek tutaj od środka. Jak widzicie, musimy wejść na dość sporą górę, aby się do niego dostać. I tutaj otwieramy sobie bramę. I zaraz po wejściu tutaj po lewej stronie możemy zostawić sobie naszego wierzchowca, a dokładnie tutaj konia. Jak widzicie, już tutaj dwa się znajdują. Mają one oczywiście jakąś szamkę, wodę do picia. Natomiast my, jeżeli jesteśmy spragnieni, tutaj po lewej stronie mamy taką, można powiedzieć, studzienkę. Natomiast idąc tutaj dalej, ukazuje nam się kuźnia z dużym piecem, w którym możemy wykuwać sobie różne rzeczy, jak widzicie tutaj. Ogólnie tutaj jakaś ostrzałka oczywiście na miecze, jakieś narzędzia, diamentowe bloki, bo no bo z czegoś musimy robić te zbroje i miecze, prawda? A także tutaj żelazo, czyli taki podstawowy składnik.
Wchodząc tutaj do tego budynku drewnianego, po części drewnianego, um, ukazuje nam się tutaj, można powiedzieć, taka troszeczkę rzeźnia, z tego względu, no, że gdzieś musimy trzymać i produkować to jedzonko, prawda? Tutaj mamy jakiś piec, mm, narzędzia do obrabiania i jak widzicie, tu już jest jakieś surowe mięsko. Tutaj ogólnie zamysł był taki, aby zrobić lochy, jednakże no lochy już można, że tak powiem, każdy może sobie sam zrobić. Ja już tego nie robiłem, zostawiłem tylko tutaj miejsce, jak widzicie, więc mam nadzieję, że może komuś się przydadzą. Natomiast wchodzimy u góry, trzeba otworzyć klapkę. Jesteśmy w tym oto właśnie budynku drewnianym, gdzie znajdują się, można powiedzieć, tak jakby pokoje oficerskie, dlatego że no jest tu dość, że tak powiem, ładnie schludno, jest kominek, więc zimą na pewno będzie ciepło, a także tutaj jakiś schowek na pożywienie, a także jakieś książki do poczytania. E, tutaj z tego pokoiku oficerskiego przechodzimy między innymi tutaj na mur, dość malutki odcinek, no ale musi, było trzeba zakryć jakoś to przejście. Tutaj oczywiście mamy strzały, a także łuk, więc w razie jakiegoś oblężenia oczywiście możemy łatwo się bronić. Tutaj mamy ogrodzenie, aby nie spaść i przechodzimy do wieży. Z wieży jest także tutaj przejście, można powiedzieć, przed bramę, dzięki czemu no, ktoś tu obserwując będzie mógł po prostu patrzeć, kto do nas zmierza. Tutaj także mamy łuki i strzały, a także z tej strony. Tutaj mamy małe podwyższenie, z tego względu, żeby po prostu więcej widzieć. I tutaj, tak jak już wcześniej mówiłem, także strzały i łuk. Tutaj także da się wejść od bramy głównej, od dziedzińca. Więc zejdźmy sobie teraz tutaj, że tak powiem, na dół i wejdźmy sobie od tej strony. Tutaj mamy oczywiście główną bramę. Natomiast tutaj znajduje się, można powiedzieć, zbrojownia, gdzie mamy materiały jakieś wybuchowe, a także tutaj czerwony proszek do ich odpalania, a także drugie wejście tak naprawdę do lochów czy do piwniczek, jeżeli ktoś by chciał. Czyli mamy wejście od strony wieży i od strony tam drewnianego budynku. Następnie tutaj na pierwszym piętrze, tak jak już widzieliście, także mamy troszeczkę rzeczy ze zbrojowni, czyli tak naprawdę tutaj zbroje, tutaj jakieś beczki, w których możemy pochować no, różnego rodzaju rzeczy. Idąc dalej w górę, znajduje się tu pokój, można powiedzieć, mm, jakiegoś, że tak powiem, rycerza, który tutaj na wieży patroluje.
I, i no, ostrzega nas. On ma także tutaj jakieś książki, beczki oraz skrzynkę na przechowywanie swoich przedmiotów. I na samej górze jesteśmy już tutaj na wieży, gdzie znajdują się także łuki i strzały. No i oczywiście jest to, można powiedzieć, no taka wieża strażnicza, gdzie zewsząd jest jak najlepszy, jak no po prostu największy widok, najlepszy widok z zamku. O, tak wam powiem. No i tutaj oczywiście mamy dzwon, który w razie czego możemy zabić, jeżeli jakieś, nie wiem, powiedzmy jacyś nieprzyjaciele się zbliżają do naszego zamku. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać, jak wam się on spodobał, a jeżeli tak, to koniecznie przyciśnijcie lajka, a także czerwony przycisk poniżej subskrybuj, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Dzięki temu pozwolicie mi się rozwijać oraz rozwijać mój kanał, a także zostawcie po sobie jakiś komentarz, dajcie znać, czy spodobał wam się właśnie ten zamek. Był on dość trudny do wybudowania z tego względu, że musiał być on dość mały, dlatego że mogłem mieć tylko piętnaście na piętnaście kratek tak naprawdę. Myślę, że w miarę udało mi się zachować proporcje. A tymczasem ja się będę z wami żegnał. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!